Proszę Państwa, to jest ważna rzecz, stabilność postaw, stabilność poglądów, niezależnie od wyborów. Ale już za 7 dni będziecie Państwo dokonywali wyboru realnego, prawdziwego. Będziecie Państwo już nie oceniali kandydatów wedle ich wyglądu, wedle ich słów, ich gestów, tylko będziecie Państwo decydowali o tym, kto stanie u steru państwa polskiego, jakie będzie miał doświadczenie, jakie umiejętności, jaką wiedzę i jakie poglądy. Jakie poglądy. Dlatego jestem przekonany, że Państwo będziecie o tym wszystkim głęboko myśleli, głęboko rozważali w swoich sercach i umysłach. Bo za 7 dni dokonacie Państwo także wyboru, jakie będzie państwo polskie w następnych latach. I powiem wprost, jeżeli Państwo chcecie państwa, które głęboko ingeruje w życie prywatne osób, jeśli chcecie państwa, które kodeksem karnym, tak jak przy sprawie in vitro, zastępuje wolne sumienie, to głosujcie na pana Andrzeja Dudę, na kandydata PiS-u. Jeżeli chcecie Państwo Polski, która szanuje różnorodność poglądów i światopoglądów, Polski, która stawia na kompromis polityczny, mam nadzieję, że zechciecie Państwo zagłosować na mnie. Jeżeli chcecie Państwo państwa polskiego, które się pogrąży w konflikty wewnętrzne, państwa, które nie ufa obywatelom, państwa, które wszędzie wietrzy spiski i knucie, państwa, które zwalcza opozycję wobec siebie, głosujcie na kandydata PiS-u. Tak już raz było w Polsce. Jeżeli chcecie Państwo, aby Polska była krajem idącym do zgody wewnętrznej i zdolności współpracy pomimo różnic, często dużych różnic, bardzo proszę, oddajcie głosy na mnie. Jeżeli Państwo chcecie Polski, która szuka pojednania i porozumienia z sąsiadami i chce umocnić swoją pozycję w Unii Europejskiej i w procesie integracji europejskiej, głosujcie na mnie. Ale jeżeli wam pasuje to, aby Polska bokiem bądź tyłem odwracała się do Unii Europejskiej i szukała wszystkiego, co nas różni z sąsiadami, głosujcie na kandydata PiS-u. Jeżeli Państwo uważacie, że bezpieczeństwo Polski i rola zwierzchnika sił zbrojnych, można się tego nauczyć w ciągu 2 tygodni, głosujcie na pana Andrzeja Dudę. Jeżeli uważacie, że bezpieczeństwo Polski w niebezpiecznym świecie, w niebezpiecznym czasie wymaga doświadczenia i umiejętności kształtowanych przez lata całe, mam nadzieję, że zechcecie zagłosować na mnie. I na koniec chcę powiedzieć jedno. Ja jestem człowiekiem niezależnym. Ja nie mam żadnego prezesa. Nie mam żadnego prezesa nad sobą.
Dlatego jeśli chcecie stawiać na wolną Polskę, na kontynuowanie marszu środkiem polskiej drogi, proszę o głosy za 7 dni, za tydzień.
Idealnie 3-minutowe oświadczenie Andrzeja Dudy.
Bronisława Komorowskiego.
Teraz.
Teraz tak.
Szanowni Państwo, dziękuję bardzo panu prezydentowi za tą debatę, za możliwość uczestnictwa w niej. Dziękuję bardzo telewizji, że tą debatę zorganizowała. Dziękuję bardzo Państwu, naszym wyborcom, naszym widzom za to, że zechcieli poświęcić swój czas i tą debatę obejrzeć. Debatę dla nas bardzo ważną. Jestem przekonany, że istotną także niezwykle dla przyszłości Polski. Za tydzień pójdziecie Państwo do urn wyborczych. Proszę, żebyście to zrobili. Proszę, żebyście zrealizowali swoje obywatelskie prawo do głosowania. Chciałbym, żebyście je traktowali także jako obowiązek wobec polskiego państwa i obowiązek wobec przyszłych pokoleń. Wierzę w to głęboko, że w wyniku tych wyborów, które mam przekonanie, ja wygram, Państwo mnie powierzycie urząd prezydenta Rzeczypospolitej. Zaszczytny, ale z drugiej strony związany z wielkim zobowiązaniem. Ze zobowiązaniem ciężkiej pracy dla polskiego społeczeństwa i dla polskiego kraju. Zdecydowanego reprezentowania polskich interesów na arenie międzynarodowej, dbania o polską rację stanu, dbania o polską pamięć historyczną, dbania o to, aby wśród młodzieży krzewić postawy patriotyczne, a przede wszystkim dbania o to, abyśmy coraz bardziej tworzyli wspólne społeczeństwo, aby znikały podziały, abyśmy się nie dali dzielić na tych niby radykalnych i tych, którzy mają być niby racjonalni. To nieprawda. Tak jak powiedziałem wcześniej, polska flaga jest jedna. Krew Polaków wylana to jest krew naszego narodu. To oni bronili Polski tyle razy przed zaborcami. To oni bronili Polski przed tymi wszystkimi, którzy chcieli nas napaść. Walczyli o odzyskanie niepodległości. Musimy o tym pamiętać. To oni odbudowali Polskę po zaborach i potrafili to zrobić. Potrafili zbudować z niczego Gdynię, miasto i piękny port. Potrafili zbudować centralny okręg przemysłowy, bo to byli uczciwi politycy. Dziś czas, proszę Państwa, na powrót do uczciwej polityki. Czas na to, aby władza wreszcie słuchała obywateli. Dlatego zobowiązałem się w tej kampanii, że uczynię wszystko i współdziałam w tym zakresie i z OPZZ-em, i z Solidarnością, aby Polakom obniżyć wiek emerytalny podwyższony wbrew ich woli. Zobowiązałem się, że uczynię wszystko, aby podwyższyć kwotę wolną od podatku. Po to, żeby ci, którzy żyją dzisiaj najskromniej, ci, którym ledwo starcza od pierwszego do pierwszego, mieli więcej pieniędzy. Dla tych emerytów, którzy pobierają 880 zł emerytury, czyli najniższą, to nawet 75 zł więcej w comiesięcznym portfelu. To są zmiany, które powinny być w Polsce dokonywane. Powinna być chroniona polska przedsiębiorczość i wspierana.
Choćby przez to, że ciężary podatkowe będą ponoszone przez wielkie sieci hipermarketów, które dzisiaj w stosunku do swoich obrotów płacą grosze podatków. Tu trzeba wprowadzić podatek, trzeba wprowadzić podatek od aktywów bankowych. To wszystko da się zrobić, tylko trzeba chcieć i trzeba mądrej i uczciwej władzy. I to jest moja propozycja.
Dziękujemy bardzo. I to był ostatni głos kandydatów w tej debacie.
Naszą debatę czas kończyć. Dziękuję panom za udział w tej debacie, dziękuję za przyjęcie zaproszenia.
Ja również dziękuję przede wszystkim panu, panie pośle. Dziękuję.
A naszym widzom, słuchaczom i internautom dziękujemy, że nam państwo zaufali, byli dziś tego wieczoru z nami.
Dziękujemy bardzo. Zapraszamy na nasze wieczory wyborcze, bo przecież już za 6 dni wybory, zatem zapraszamy również na debaty po dzisiejszej debacie na antenie Polsatu News. Zapraszamy bardzo.
I na antenie TVP Info. Dziękujemy także za komentarze na Twitterze. Hashtag debata. Myślę, że przez najbliższe godziny także tam będzie można skomentować to wszystko, co działo się w naszym studiu. Bardzo dziękuję za współpracę.
Dziękujemy telewizji. Ja dziękuję również, Krzysztof. I do zobaczenia.
I do zobaczenia.